Tylko że w tym matriksie takiego taktycznego szaleństwa dochodzimy do momentu, w którym dzisiaj, w moim najgłębszym przekonaniu, racja suwerennej Rzeczypospolitej za chwilę będzie zagrożona. Bo o ile politycy mogą sobie pozwolić na to, moim zdaniem, że jednego dnia wyzywają się ponurymi epitetami, a drugiego dnia siadają i mówią, że nigdy nie spotkali fajniejszego człowieka i podpisują ze sobą porozumienie, to jeżeli wywołamy emocje o charakterze ogólnospołecznym i wypuścimy tego demona, w którym zwykli ludzie będą do zwykłych ludzi nastawieni negatywnie i będą szczuci jedni przeciwko drugim, a jeszcze na dodatek rozstrzygającą kartę za chwilę na stół położy Rosja, no to żaden polityk w Polsce nie zapanuje nad rozwojem wydarzeń i żaden polityk w Polsce nie doprowadzi swojego planu do końca. Swój plan do końca doprowadzą oczywiście Rosjanie. I żeby było jasne, to samo dotyczy polityków ukraińskich, bo ta moja krytyka jest mocno jednostronna, no bo ja nie byłem odpowiedzialny za politykę Poroszenki i Zełenskiego, ale mam wrażenie, że podobny mechanizm, chociaż w mniejszym natężeniu, był obecny po stronie ukraińskiej. A po drugie, żeby się troszeczkę przed państwem usprawiedliwić, jestem Polakiem i w związku z tym bardziej bolą mnie winy, błędy, grzechy i zaniechania Polaków, aniżeli naszych ukraińskich partnerów.